Drodzy maturzyści, zakończyliście już edukację w Zespole Szkół Technicznych. Opuszczacie mury naszej szkoły, ale na zawsze w waszej pamięci pozostaną chwile, wspomnienia, które razem tutaj przeżyliście. Życzymy wam samych dobrych i przemyślanych wyborów. Uczcie się na cudzych doświadczeniach i nie zapominajcie o nas, nauczycielach, pedagogach, ludziach, którzy oprócz nauczania śmiali się z wami, współczuli wam, płakali, po prostu byli. Do zobaczenia, kochani. Bardzo wam kibicuję i wierzę, że każdy z was odnajdzie swój kawałek nieba. Szkoda, że nie możemy się zobaczyć w rzeczywistości, ale rozumiecie, siła wyższa. Pozdrawiam was cieplutko i życzę jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze. Pa!
Kochani, przeżyliśmy razem 4 cudowne lata. Były one wypełnione i smutkami, i radościami, przeróżnymi emocjami. Miałam jednak niezwykłą przyjemność patrzeć, jak z fajnych dzieciaków stajecie się cudownymi, pięknymi, dorosłymi ludźmi. Jest mi przykro, że wkraczacie w swoje dorosłe życie w takim trudnym i pełnym niepokoju czasie. Ale mam nadzieję, wierzę w to gorąco, że to niedługo się skończy, że czeka was życie pełne cudownych przygód i dobrych zdarzeń. Wykorzystujcie wiedzę, którą zdobyliście. Niech będzie dla was drogowskazem, niech was inspiruje, niech odpowiada na trudne pytania. Pamiętajcie, że wasze życie zależy od tego, jakich dokonacie wyborów. Jak będziecie traktować innych ludzi, czy będziecie dbać o ziemię, czy będziecie pełni szacunku i miłości, czy nie poddacie się złości. I jeszcze jedno, najważniejsze. Bez względu na to, czy będziecie inżynierami, aktorami, fryzjerami, sprzedawcami w sklepie, pamiętajcie o jednym. Bądźcie dobrymi ludźmi.
Kochani maturzyści, nigdy nie zbaczajcie z wybranej drogi, którą obraliście w wędrówce życia, choćby wam ciernie raniły nogi, a cel wydawał się nie do zdobycia. I wszystkiego dobrego i powodzenia na maturze.
Powodzenia dalej.
4 lata za nami. Wspólnie zrealizowaliśmy wiele konkursów, projektów i kampanii społecznych. A teraz przyszedł czas pożegnania. Wchodzicie w nowe, dorosłe życie. Z tej okazji chciałam Wam życzyć, żebyście na swojej drodze spotykali samych dobrych ludzi, żebyście żyli kolorowo i kreatywnie.
Krótko i na temat. Od września 2016 roku zrobiliście 2,5 miliona kroków do szkoły. Zaliczyliście około 35 przedmiotów. Zdobyliście niemałe doświadczenia. Zaliczyliście kurs prawa jazdy, byliście na jakimś balu, zebraliście masę różnych doświadczeń. I przede wszystkim zawsze będziecie pamiętać, jakie mieliście zakończenie szkoły. Wszystkiego dobrego.
Kochani, chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego na tej nowej drodze życia, żeby Wam się wszystkie marzenia spełniły, żebyście maturę zdali na 100% i żeby Wam się całe życie ułożyło tak, jak sobie zamarzyliście i marzycie. Najlepszego, trzymajcie się.
Drodzy maturzyści, życzę Wam zdrowia, szczęścia, uśmiechu, radości, mnóstwa ludzkiej życzliwości wokół siebie. Trzymajcie się ciepło i żyjcie najpiękniej, jak tylko potraficie.
Powodzenia. Liczymy na Was.